Królu Jan Chryste, witam Ciebie, bracie i siostro, z tej strony Michał Puer, Ministrant, i dzisiaj Słowo Boże z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 23, wersety od 1 do 12. Dzisiaj taka nowość, że będę mówić Wam wersety jeszcze i rozdziały. Jezus przemówił do tłumów i do swoich uczniów. Miejsce Mojżesza w nauczaniu zajęli nauczyciele Pisma i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, czego was uczą. Nie naśladujcie jednak ich czynów. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Przygotowują wielkie ciężary, których nie można unieść. Nakładają je ludziom na ramiona, a sami nie chcą ruszyć ich nawet palcem. Czynią zaś wszystko, aby pokazać się ludziom. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zajmować pierwsze miejsca na ucztach i w synagogach. Pragną, aby ludzie pozdrawiali ich na placach i nazywali rabbi. Wy natomiast nie pozwalajcie nazywać się rabbi, gdyż macie tylko jednego nauczyciela, a wszyscy jesteście braćmi. Nie nazywajcie też nikogo na ziemi ojcem, gdyż macie tylko jednego Ojca, który jest w niebie. Nie pozwalajcie również, aby was nazywano mistrzami, bo jedynym waszym mistrzem jest Chrystus. Największy z was niech się stanie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. W życiu człowieka w cenie jest wielkość. Jednak prawdziwa wielkość to ta zdobyta w oczach Bożych, a do niej dochodzi się przez służbę i pokorę. Tomasz a Kempis w O naśladowaniu Chrystusa pisze, że przed Bogiem ważniejszy jest ubogi, pokorny wieśniak, aniżeli pyszny filozof. Jezus wzywa nas, abyśmy byli pokorni. Pokora rodzi pokój serca. Sprawia, że człowiek mały w oczach świata staje się wielki w oczach Bożych. Będzie wywyższony przez Boga. Pokora i pokój serca to dwa filary naszej chrześcijańskiej duchowości. Panie, Ty na pokornego spoglądasz z miłością. Proszę Cię o pokorę serca, bo chcę być wielki, ale tylko w Twoich oczach, a nie tak jak na przykład różne gwiazdy, tam zenki, nie zenki, co nie wiadomo, oni to robią, bo na tym zarabiają też, bo to jest jakby dla nich też, powiedzmy, chleb powszedni. No ale po prostu, żeby nie było tak, że będziemy się za bardzo wysławiać i w ogóle, co nie, i nie myśleć wtedy o Panu Bogu. Bo najlepiej właśnie jest zawierzyć wszystko Panu Bogu i nawet jeśli ktoś jest tak tu wielką gwiazdą, co nie, na przykład w YouTube, To w oczach, to jednak jak z Bogiem wszystko jest, to wtedy z Bogiem wszystko jest zawsze dobrze i Pan Bóg wtedy błogosławi temu dziełu, bo jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam, co nie? No i z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na mojego Instagrama Puer KnC, na TikToka Puerm, na Facebooka Michał Ministrant oraz do tego, żebyś właśnie w tym momencie tutaj zostawił subskrypcję z dzwoneczkiem oraz żebyś dał łapkę w górę oraz byś udostępnił dalej ten filmik, jeśli to jest możliwe. Z mojej strony to wszystko. Trzymaj się, bracie, siostro. Króluję Chryste.